Buongiorno signores, senioritas. Dzisiaj taka szybka, szybka naprawa przy bieluszku, a mianowicie wysypała się chłodnica. Więc trzeba rozebrać cały przód, bo jakiś mądry inżynier wpadł na to, żeby łączyć sobie chłodnicę ze skraplaczem z klimatyzacji od przodu zamiast od tyłu. Także cóż, obracam i zobaczycie, ile tu jest kurwa roboty. Także na pewno trzeba zdjąć zderzak. I ogólnie akcja jest tego typu, że tu jest tylko jedna śrubka, tu są bodajże jeszcze trzy, dwie od spodu, tam jest bodajże cztery z przodu, w sensie na dole pod spodem i z drugiej strony jest to samo i tu są dwie, jedna i druga u góry i zdejmujecie zderzak. Żeby zdjąć grill, to trzeba odkręcić raz, dwa, trzy, cztery śrubki, potem złapać to od przodu, zgnieść i pociągnąć w tą stronę. Także tak to wygląda z demontażem. Nie wiem, co się tak pochrzaniła jakość, ale trudno. No i jak zdejmiecie zderzak, to pamiętać o wtyczkach z halogenów. A teraz co? Teraz trzeba wziąć i odkręcić belkę. Tu są bodajże raz, dwa, cztery śruby z belki. Belkę trzeba wypieprzyć. Lampy trzeba wypieprzyć. Także ogólnie rozbierania w cholerę. Dobra, moi drodzy. Dzień drugi. Napieprzania przy golfie. Oczywiście nie obyło się bez ukręcenia paru śrub. Bo jak żeby inaczej. Co tam jeszcze? No dzisiaj trzeba belkę odkręcić. <clears throat> I tam oczywiście też ze dwie śruby się nie chcą ruszyć. I to taka robota jest. Płyn już jest spuszczony. Zderzak zdjęty, lampy zdjęte, więc no co. Lecimy dalej, bez zbędnego gadania. Tutaj są śruby na 17 klucz, żeby belkę odkręcić i oczywiście Torx chyba 30 bodajże. Nie wiem po co. Tu na dole już mi się jedna ukręciła. Ten Torx, więc ogólnie jest całkiem sympatycznie. Ten nie wiem, czy puści, trzeba będzie jeszcze raz spsikać. Tu jest w tej dziurze kolejna ukręcona śruba, czyli już mamy dwie.
Tu przychodzi pod lampą taki plastik. One są łączone, nie wiem po co, z dwóch plastików. No to tu oczywiście jedna i druga śruba też ukręcona. <clears throat> Zaraz wam pokażę, bo widać po belce, że był trzaśnięty tu gdzieś. Tu są wszystkie te podgięte, wszystkie te rzeczy. I teraz tak, tu oczywiście był pseudo pospawany uchwyt do lampy. Także trzeba go będzie pospawać do porządku. Czyli kolejna robota dodatkowa. Tu śruby i na dole śruby były spryskane wczoraj, więc powinno to puścić. Też tam są te torksy dziwne, które nie chcą w ogóle puścić. I zobaczymy, czy to zardzewiałe gówno jedno i drugie, czy to puści, bo wczoraj nie bardzo chciało puścić i się okaże za chwilę, że będę musiał oba te plastiki dokupić, bo śruby się ukręcają. Także jakby ktoś był ciekaw, jak się pracuje przy samochodzie z 2008 roku, to właśnie jest ten problem, że trzeba kurwa większość śrub albo ciąć, albo nie wiem, cokolwiek. Także całkiem sympatycznie, a wydaje mi się, że jeszcze będę musiał ten plastik odkręcić tak samo, <clears throat> bo iż ponieważ gdyż, żeby wyjechać z tym całym środkiem, no to będę musiał poodkręcać wszystko, co będzie mnie tutaj trzymało. Także cóż zrobić? Masakra po prostu i tyle.
No i moi drodzy, kabriolecikiem sobie zapierdalam po części, jak w Szybkich i Wściekłych, tylko że dach mam założony, bo kurwa zaczęło padać. Także co, szybki odbiór części. Miejmy nadzieję, że wszystko będzie. I lecimy dalej ze składaniem i rozkładaniem, i składaniem, i skręcaniem, przekręcaniem przy szósteczce Golfie i co? I łogiń non stop!
No i tak, cały przód rozkręcony, w cholerę jasną. I jak widać tam na dole, już od połowy zaczynała się rozciekać cała chłodnica. I tu tak samo, od połowy praktycznie. Więc teraz zostaje z wszystkiego odkręcić po prostu parownik. W sensie 4 śruby są do odkręcenia, żeby ta mała chłodniczka z klimatyzacji odeszła, a tą będziemy wymieniać.
Także cóż, działamy dalej. No i tak wygląda nowa chłodnica. Powiedzmy, że jest w całości, bo tam widzę, że na dole jest lekko przygięta, ale to tam się wytnie. Pamiętajcie, że jak zamawiacie nową chłodnicę, to albo sobie zamówcie te króćce, albo musicie to przełożyć ze starej chłodnicy, jak są dobre uszczelki. U mnie akurat jest wszystko ok, więc zakładam zaraz czujnik i co? I drugą stronę, tylko jeszcze te gumowe mocowanie i zakładam to z powrotem na samochód. Ale będę musiał poczekać, bo muszę zamówić, musi mi przyjść cały pas przedni, bo jest wszystko połamane w cholerę jasną. I z tej strony, i z tej strony są pourywane śruby, także jeszcze pas przedni i tak dalej, także przeciągnie się robota. No i tak, nie pokazywałem, co robiłem, bo się troszkę zdenerwowałem, ale tak, te plastiki będą wszystkie nowe, cały pas jest nowy, już zamontowany, złapana belka, tak na razie pi razy oko, bo trzeba to i tak wszystko poustawiać. Tu jeszcze jest nowiutkie mocowanie pod lampę. Także trzeba to tam jeszcze zaaplikować i poskręcać. No i druga strona automatycznie tak samo, nie? Nowe plastiki, jakieś tam pierdoły. I tak to wygląda, także pół auta trzeba rozebrać, żeby kurwa wymienić chłodnicę. Także jest sobota, ja niestety muszę iść do pracy za chwilę. Także myślę, że reszta będzie nagrana w niedzielę. Pierdolnik jak 150. Śrubki, śrubeczki. Już nawet zapomniałem, które jest do czego, ale to tam po gwincie się dopasuje. No i oczywiście parę śrubek trzeba dać nowych, które były ukręcone, no bo nie dostanie się kompletu i to taka robota. No i tak, skończyło się na tym, że jakby nie to urządzenie, to nowy plastik by był do wyrzucenia, bo przy rozpakowywaniu po prostu się złamał na pół. Także jakby ktoś szukał zamiennika, to tutaj jest numer i jakby ktoś chciał to spawać, to nie ma nigdzie oznaczeń. Ja spawałem to na podstawie starego plastiku. Tam było jakieś PP, PP coś tam, czy PE, jakoś tak. Zresztą zaraz wam pokażę, bo kiedyś może się to komuś przydać. A oznaczenie do spawania było tu. Było PP GF30.
Także pospawałem to tym PP i tu wstawiłem jeszcze taką metalową siatkę pod spód. Nie wygląda to jakoś profesjonalnie, ale jest pospawane i się trzyma. Także luks. Zakładamy i składamy dalej. No i dobra, update jest taki, że lampy są założone, wszystko poskręcane. Musiałem tu z przodu dać nowe śrubki, tu z przodu nowe śrubki i tam tak samo. Jak widać, płyn jest, nic nie leci, nic nie cieknie, odpowietrzone, zagrzane do porządku. Teraz zostało zderzak wrzucić. Spróbujemy w pojedynkę, bo jak w pojedynkę zdjąłem, no to w pojedynkę założę. I później ta osłona. Także lecimy z tematem i składamy to gówno. Udało mi się też przekleić naklejeczkę z rozrządu, więc jest wszystko cymesik. Także jak widać, operacja się udała.